Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Battlefield 5. Proszę Państwa, wejdźmy sobie w kampanię. Ojczyzna wzywa, ja sobie to tutaj obejrzałem, natomiast zobaczmy pod flagą niczyją. Afryka Północna, 1942 rok, dotrzyj na brzeg 800 km za liniami wroga jako jeden z pierwszych ochotników nowo powstałej Special Boat Section. Wykorzystaj materiały wybuchowe, nieczyste zagrania i czarny humor w walce z niemiecką Luftwaffe. Mamy ukończyć pod flagą niczyją listy 9 do zdobycia chyba, tak? Do znalezienia i 12 wyzwań. Nagroda unikatowa broń do walki wręcz. Zagrajmy sobie. Ja zagram na średnim poziomie, trudnym czy hardkorowym nie będę grał, nie jestem dobry w tego typu grach. Natomiast, proszę Państwa, dlaczego Battlefield 5 ukazał się tutaj na kanale? Dlatego, że możemy odebrać Battlefielda 5 oraz Battlefielda 1 na Amazon Prime. I możemy to zrobić do dnia 4 sierpnia 2021 roku, czyli do jutra. Myślę, że nawet jeżeli ktoś nie ma ochoty grać i tak dalej, to za darmo i sól słodka, tak? Więc można sobie to zrobić. Tutaj oczywiście możecie czytać sobie te teksty, które wyświetlają się na ekranie. Natomiast rzecz jest tego typu, że nie trzeba koniecznie płacić za Amazon Prime, jeżeli ktoś nigdy tam nie korzystał z wersji testowej, z wersji trialowej. W Polsce ta wersja trialowa trwa przez 7 dni, gdzie indziej trwa 30 dni. No natomiast no tutaj no, Polska jak to Polska, nie? I można sobie po prostu wziąć tę wersję testową i zgarnąć oba Battlefieldy. Myślę, że będzie ciekawie. No dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Coś mi szarpie ten obraz. Nie wiedzieć czemu. Zaraz spróbujemy się, proszę Państwa, przestawić na tryb okna, bo to jest pełny ekran. Nie wiem, dlaczego mi szarpie.
Are you Billy Bridger?
Billy Bridger.
It says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. Did you try and rob the same bank 3 times?
No.
Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now, that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then?
'Cause I did all them jobs on my own.
Oh, yeah.
I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're going to fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's got to be better than being in there.
I'll be fine.
Układziki, układziki.
What sort of unit?
Tell me, Bridger, do you like the seaside?
Do you like the fucking seaside?
Teams of two, move!
<coughs> I'm sick. I'm chucking me guts up over here, and you're just strolling off.
Oh. Oh, Bridger, liven yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet.
Postawię ci rożka, dobre. Pod flagą niczyją. Ciekawy jestem, czemu ten obraz tak szarpie.
Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over.
Dobra, czekajcie. Wejdźmy sobie w opcję tak na szybko. Zobaczmy grafika. Może to jest kwestia HDR-a albo coś w tym stylu. Rozmycie. Wyłączmy rozmycie, bo ja nie lubię rozmycia. Nie widzę, żeby tutaj HDR był włączony. Ciekawe. I przestawmy się na okno bez ramki. O. Zobaczymy. Może tak będzie zdecydowanie lepiej. Zastosuj. Jasne, że tak. Pewnie. I sprawdźmy, czy to coś dało.
What do you want me to do? Tuck you in and get you your teddy? Now come on, get moving.
No, nie mogę biegać. A generalnie tutaj nie mogę nic zrobić, nawet wymierzyć w tym momencie, ale grafika jest fajna. O, już zaczyna biegać. Dobrze, dobrze. Chyba się rozruszał chłopak. Bo jakoś tak kiepsko, kiepsko się czuł.
You still have the explosives on you?
Masz ze sobą materiały wybuchowe?
Yeah. I modified them a bit and all.
Right. You two, you know what to do. Careful with this one, Mason.
Coś mi się wydaje, że zaraz się zacznie jadka. Proszę Państwa, z serii z Battlefielda raczej nie będzie na kanale.
Up and over.
To jest tylko taki odcinek informacyjny dla was, żeby...
That's a stuck up in cubby.
Damn, the planes were meant To blow up?
Yeah, that's them all right.
Żebyście wiedzieli o tych gratisach, nie? Na Amazonie. Aha, jeżeli chodzi o platformę, to klucze są na platformę Origin. Zarówno do jedynki, jak i do piątki.
Right then, put your head here.
O, dobra.
Last thing I need is you bleeding all over the place.
A to trzeba się położyć, dobrze. Można i na leżąco, czemu by nie? No, wstawaj, misiaku.
Have you been here before? Do you know where we're going?
Oh yeah, I come here all the time. I bring the missus along sometimes.
So that's a no then, is it? You don't know where we're going.
Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand?
Right. Yeah. Right.
Strasznie hałaśliwi są.
Right then. Now get on them binoculars and tell me what you see.
Naciśnij Q, aby użyć lornetki, proszę bardzo. No ale...
Got some jerrys over here.
O! Nie da się przybliżyć? Ciekawe. A przybliżenie da się, dobrze. Można jakoś oznaczać? Słuchajcie, ja nigdy w Battlefielda tutaj nie grałem, więc...
There's some barrels over there.
Yeah, I don't want to get too near them if things get interesting.
Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm.
Yeah, probably a radio too. Now it's going to be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up.
No dobra, trochę jak snajper.
Maybe an airstrip off in the distance.
The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your arse and find a way inside.
Ale tym mamy iść sami? Czy bez wsparcia? Ten gościu z nami nie pójdzie? Ja bym ten alarm zlikwidował, tylko nie wiem, czy to jest jedyny, czy jeszcze gdzieś jest. No dobra, zobaczmy.
Are you sure about these bombs of yours?
You safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught, though? You're just gonna piss off and leave me here? Get all the glory yourself?
Glory? <laughs> There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm going to put my bombs on those planes over there, and you are going to put yours on them now.
Yeah, all right, all right.
Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point.
I'm on it.
No time to waste, son. Down you go.
No i czemu się sam ześlizgujesz?
Easy, easy, easy. Whoa, whoa, whoa!
No i czemu się sam ześliznął? No i nie dali mi wyboru, a to tak to ja się nie bawię.
Fuck this for a game of soldiers.
Namierz chroniony hangar.
You horrible bastard, Mason.
Można tu jakoś po cichu zabijać? Mam nadzieję, że tak. Gościu jest odwrócony do nas tyłem, więc może. Walka wręcz. Okej. A zatem można. No i dobra. Teraz potrzebuję jakoś dostać się do tego alarmu. No fajnie byłoby go deaktywować, nie? Zobaczmy, czy możemy go też tak po cichutku wyeliminować. Tak, gwizdź, gwizdź. Zaraz ci gościu tutaj... O, jak mi przykro. No dobra. Kolejny leży. Tutaj mamy ten alarm nieszczęsny. Wyłącz alarm. No i bardzo dobrze. No to chyba już po ptokach mają, nie? O, ty, zaraz to ja będę miał. Jak się będę tak wychylał. Chciałbym po cichu jakoś to załatwić, na tyle, na ile się da. Ale czy się da? To się okaże. Jak na razie nikt nas jeszcze nie namierzył. Więc źle nie jest. Okej, dobra. Szkopik sobie wraca. Nie odwracaj się, nie odwracaj. Was? O ty synu. To chyba tyle, nie? No dobrze, hangar 286 metrów. No to ciśniem. Przytrzymaj, aby podnieść MP40. Ja nie wiem, czy mam na to ochotę.
O! No coś tutaj z gościa wypadło, ale nie mogę tego podnieść. No dobra, ciśniemy dalej. Pytanie brzmi, czy mogę sobie przejść tędy jakoś? 250 metrów. Myślę, że to nadal jest... Że to miejsce nadal jest chronione w jakimś tam stopniu. I warto byłoby uważać. A no właśnie. 182 metry do hangaru. O, tam szkopki też są. Powiem tak, no raczej chyba nie warto byłoby tam w tym momencie wbijać na pałę. Czy ja się mogę jakoś schować w krzokach? Wiecie, że mam takie przyzwyczajenia ze snajpera, nie? Ale widzę, że nie. Jeżeli byśmy użyli karabinu, to podejrzewam, że od razu by tutaj inni przylecieli. Połóż się, misiaku, połóż się. Tam jest jakaś beczka. Jeżeli bym w nią strzelił, to może bym ich wysadził. No próba nie strzelba, jak to mówią. Niestety moja teoria wzięła w łeb. Ktoś nas szuka, ktoś nas szuka. Tylko pytanie kto? Znaczy <laughs> kto to ja wiem, tylko pytanie gdzie? Żeby ktoś tam jeszcze przeżył? Tam ktoś jest. Okej, dobra. Gościu jest bardzo zaniepokojony. Ale my chcemy do hangaru, tak? Czy ja mam rozumieć, że jedyne wejście tutaj jest przez bramę? Może jakieś będzie od tyłu.
Oj, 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 oj. Tam ten gościu sobie cały czas chodzi. Aj. Namierz chroniony hangar. To chyba to jest ten hangar. Znaczy, no to na pewno jakiś hangar jest, ale... Czy to jest ten? Sporo tych ufolutków tutaj jest, niemieckich. No dobra. Jak to mówią, one kozie dead. Tutaj mamy drut kolczasty. Więc to raczej nie jest dobry pomysł, żeby tędy akurat przechodzić. Ale może? Tam jest jakiś ciężki karabin. Oś ty, synu. Prosto w papę mu strzeliłem. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Żeby mnie ktoś od tyłu nie zaszedł. Kurczę blady. No i co? No nie mówcie, że to tylko tylu ich było. Czemu ja tego nie mogę podnieść? O, mogę podnieść, fajnie. Dobra. Hangar 116 metrów. Wiecie co? Chodźmy od tyłu może. Może tu będzie jakoś lepiej. Bo to i tak żeśmy już dosyć <laughs> niezłego rabanu narobili. Dostań się do chronionego hangaru. Mhm. Oczywiście. Wejście. Możesz ty, synu. No i to tak niby nas tutaj próbują wypatrzeć, ale tak nie do końca im się udaje. No snajpera by się teraz przydała, byłoby miło, ale...
O kurde, to ich jest, to by ich było czterech. O kurczę, jest ich więcej. Gdzie on ucieka? Ojej. O ty, ożeż ty w dupsko, ale mnie pięknie to załatwił. Co to kurde było? O. No i chyba dedłem. <laughs> No i dedłem. Chciałem dobrze, słuchajcie, chciałem dobrze. Natomiast no cóż, no nie wyszło. <laughs> Nie wyszło. No dobra, to co, jeszcze raz? Jeszcze raz, no ale to nic, słuchajcie, ja w Battlefielda 5 grał nie będę, chciałem wam po prostu przekazać tę radosną nowinę dla entuzjastów tej gry, że jest ona za darmo na Amazonie, na Amazon Prime przede wszystkim, no od tego trzeba zacząć. No jeżeli ktoś płaci abonament i korzysta z Amazon Prime, no to może sobie te gry odebrać. No jeżeli ktoś nie płaci, a chciałby, no to może skorzystać z 7-dniowego okresu testowego, jeżeli chodzi o Amazon Prime i też można te gry sobie odebrać i przypisać do własnego konta Origin. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa. Mam nadzieję, że więcej nie zginę.